To jest następny gołąbek. To jest tak, matka, trzecia lotniczka okręgu Białystok, a ojciec to jest czysty Kopman. Dostałem prezent od kolegi. Nie? On jest na polskiej obrączce, oddział Stawiski, dwadzieścia cztery, sześćdziesiąt osiem, dziewięć, nie?
Dziewięć.
Krótki numer.
Dla tych, co się lubują w czerwonych gołębiach, mogą sobie zobaczyć, jakie piękne oko, jaka ładna obramówka wokół oka, jak u gołębia rozpłodowego. Oko to ma jak rozpłodowiec, nie?
No, no, mocny gołąb, wiesz, teraz młode już są na ziemi, nie?
Ojeju, ale brzuch.
Patrz. Gołąb, który karmi dwa młode, nie?
Elegancko. Też ładny balans.
Także on się paruje z tą samicą, nie? Jest to też tych ringloze.